Witam wszystkich. Mamy dzisiaj drugiego kwietnia. Chodzę po takim polu po kukurydzy. Część pola jest skoszona, część nieskoszona. Strasznie ciężki teren, żeby coś tu wypatrzeć, no ale trochę tyk nazbierali tu ludzie. No to i ja się wybrałem. Pierwszy raz tu jestem. No i stojąc w tamtej kępie z lornetki wypatrzyłem jakąś tyczkę. Leży jakiś maluch. Sam jestem w szoku, że z lornetki to wypatrzyłem. Barwa kukurydzy. Także ciekawie. I to jest dziesiątaczek. Młodziutki byczek. No już teraz tylko takie zostały. Taka różyczka malutka. Prawie zamykam z dwadzieścia centymetrów. Połamany. Opierak obłamany. W koronie. W koronie to widlica. No taka staśmiona, spłaszczona. Nawet ciekawie to wygląda. Taki maluszek. To będzie jedenasta sztuka świeża w tym sezonie. Także pozdrawiam i chodzę dalej.